Żeby można było komuś pomagać, trzeba zarabiać. I od tego zacznę, że faktycznie pracuje u mnie ponad <clears throat> 2300 ludzi w całej Polsce, od Rzeszowa do Białej Podlaskiej. Pochodzę z biednej rodziny, o tak powiem. I dało mi to tak, że uznałem, że <clears throat> jak się ma więcej, to trzeba się dzielić. No ja to robię. Wyposażam przedszkola, załóżmy w jakieś pomoce, to znaczy ogródki jordanowskie, szkoły i te sztandary też to są głównie większość, które w ciągu 3 lat to były za moje pieniądze.
Redaktorami Gazetki Szkolnej. Jeśli pan pozwoli, zadamy panu kilka pytań, ponieważ w kolejnym numerze chcemy wydać wywiad z panem.
Bardzo proszę.
Jestem uczestniczką jednej z edycji wymiany polsko-węgierskiej. Od lat nasza szkoła prowadzi wymianę ze szkołą w Budapeszcie. Wielu moich kolegów i koleżanek odwiedziło Węgry. Tam widzieliśmy piękny zamek, jak również parlament. Jesteśmy ciekawi, co panu się tam podoba i jakie ciekawe miejsca mógłby nam pan zaproponować podczas kolejnej edycji wymiany.
Właśnie najpiękniejsze miejsce to jest właśnie z góry Gellerta spojrzenie na parlament. Albo
Skąd u pana zainteresowanie przyjaźnią polsko-węgierską?
uczciwość, spokój, serdeczność tego narodu.
Właśnie mówi pan, że Polak oszukał, a Węgier nie.
No właśnie, wczoraj powiedziałem, dzisiaj przy młodzieży nie chciałem tego <laughs> mówić, ale tak jest, właśnie o to chodzi. A Węgier nigdy mnie nie oszukał, a w Polsce byłem oszukany kilkakrotnie i to bardzo. Ale ja nie jestem ostatni raz tutaj, sądzę, w tym miejscu i nie tylko będę miał taki czas na przemyślenia, w czym mogę jeszcze tutaj to, co byście zrobili, coś pięknego, było jeszcze piękniejsze.
Wrażenia po pobycie u nas w Żegocinie pozostaną? Czy pan zapamięta w ogóle naszą Żegocinę?
Oj, olbrzymie! Oj, olbrzymie dziecko, to jest po prostu coś niespotykanego. Po prostu jestem szczęśliwy, jestem wzruszony, Jestem naprawdę bardzo zadowolony, że taką pogodę miałem brzydką, ale dojechałem.
Myślę, że wielkim wyróżnieniem dla pięknej, małej naszej społeczności jest to, że przybył do Żegociny konsul generalny Republiki Węgierskiej. Zapewne to wszystko jest za sprawą naszej patronki Jadwigi Królowej Polski. Wdzięczni jesteśmy jej za to, a ja jestem wdzięczny również i wam za to, żeście ją wybrali właśnie na patronkę, młodą, zgrabną, bogatą i szczodrą damę, która tak bardzo dużo dobrego zrobiła dla naszego kraju i wspiera nas duchowo, naszą społeczność młodzieży w Zespole Szkół w Żegocinie. Chciałbym życzyć panu konsulowi przede wszystkim dużo zdrowia. Jest panu niezbędne przy tej charyzmie, którą pan posiada i działa pan na rzecz ludzi drugich. Jest to wielka sprawa. Gratuluję panu i życzę jak najlepiej.
W imieniu biskupa polowego Wojska Polskiego, generała dywizji Tadeusza Płoskiego, który łączy się z nami dzisiaj tutaj też modlitewnie. Chciałem Wam pogratulować tych właśnie pięknych osiągnięć, kultywowania tradycji narodowych, tradycji też lokalnych i tych więzi polsko-węgierskich. Bóg zapłać i pozdrawiam także od księdza prałata Kępy. Szczęść Boże.
Ponieważ Stowarzyszenie Przyjaciół Ziemi Żegocińskiej, którego mam zaszczyt być wiceprezesem, było współorganizatorem spotkania z Państwem w naszej miejscowości. Chciałem z całego serca podziękować za Waszą obecność. Wasza obecność naprawdę cementuje tą przyjaźń polsko-węgierską, która odbywa się tutaj na etapie naszej młodzieży, naszej szkoły. Jest to rzecz wspaniała. Wasza obecność jest również odbierana jako lekcja prawdziwej nie tylko przyjaźni międzynarodowej, ale również jako lekcja patriotyzmu. My tego się musimy uczyć.
Szanowny Panie Konsulu, pragnę uhonorować Pana medalem, który nazywa się medalem Czyń co widzisz. To medal, który posiada nasza szkoła od kilku lat. Został wydany w 50 egzemplarzach, są sygnowane. Honorujemy nim ludzi, którzy dają szansę rozwoju naszej szkole.
Panu dziękuję, że Pan znalazł czas, żeby tutaj z nami być i żeby poświęcić dzień, cały dzień na to, żeby przyjrzeć się Żegocinie, przyjrzeć się tutaj nam, uczniom, naszym ludziom. Bardzo Panu dziękuję.
W miejscu, w którym jedzą. Prośmy za nich o łaskę życia wiecznego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, nas od złego. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.